Witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. Działo się sporo. Dzisiaj rozpoczynamy akcję KompetencjeWAkcji. Skąd taki pomysł? Wśród moich webinarów na temat stricte kupieckie bardzo dużą popularnością cieszy się ten o kluczowych kompetencjach kupca. Widzę, że jesteście bardzo zainteresowani ogólnie rozwojem osobistym i kompetencjami, stąd chciałabym nagrać serię filmików o kompetencjach, o umiejętnościach, które są potrzebne nie tylko w roli kupca, ale tak ogólnie, szerzej w pracy zawodowej, w działalnościach zawodowych. I rozpoczniemy tę akcję KompetencjeWAkcji od umiejętności udzielania feedbacku. Skąd ta umiejętność i dlaczego akurat ta idzie na bieg, pierwszy ogień? Ze względu na to, że rozpoczynam, już niebawem rusza program Jak udzielać i przyjmować feedback, trzytygodniowy kurs internetowy, którego pierwsza edycja będzie bezpłatna, więc serdecznie zapraszam do udziału. Podczas tego kursu będziemy się właśnie uczyć, jak udzielać i jak przyjmować feedback i chcę Cię zachęcić do dołączenia do nas, do tego programu, stąd dzisiaj udzielanie feedbacku. Czym ogólnie jest feedback? No jest to trochę wyświechtane słowo, które bardzo często jest powtarzane w różnych sytuacjach, wobec czego jesteśmy dosyć niechętni, jeżeli chodzi o udzielanie feedbacku. Założeniem w tak rozumianym, w takim znaczeniu popularnym i wyświechtanym założeniem feedbacku jest to, że ktoś inny może uświadamiać sobie lepiej nasze słabe strony niż my sami i że najlepszym sposobem, aby nam pomóc, jest po prostu pokazanie nam to, czego sami nie jesteśmy w stanie dostrzec. To również założenie niesie za sobą, rozumienie feedbacku niesie za sobą to, że jest jakiś wzór, ideał, do którego my musimy dążyć, a dzięki feedbackowi będziemy w stanie być tak idealni, tak? Czyli że po prostu cokolwiek nie zrobimy i tak będzie ktoś, kto będzie w stanie wskazać nam, co możemy zrobić jeszcze lepiej. Myślę, że stąd przede wszystkim głównie niechęć do tak zwanego feedbacku, przyjmowania go i dzielenia się nim. Natomiast ja chciałabym zwrócić uwagę, że feedback jest po prostu udzielaniem informacji zwrotnej na temat zachowań, na temat sytuacji, na temat tego, jak się poczuliśmy w ramach słów, które ktoś powiedział, tego, jak się zachował. Po prostu jest to udzielenie informacji zwrotnej w sposób szczery, w sposób konkretny, bazujący na faktach, przede wszystkim bez oceniania osoby, której jest udzielany. To jest klucz. Nie kierujemy się oceną, tylko informujemy o tym, co my czuliśmy, co nas uraziło, co nas dotknęło, co nas zaskoczyło, jaki był wpływ zachowania, sytuacji, gestów kogoś na nas. A wiadomo, jeżeli chodzi o nasze odczucia, my najlepiej wiemy, co czujemy. Więc feedback jak najbardziej jest zasadny, ponieważ powinien dotyczyć e, e, naszych opinii, być przekazaniem innych naszej opinii na temat, nie wiem, realizacji jakiegoś zadania albo sposobu e, wyrażenia czegoś. Jeżeli ktoś nas czymś dotknął, to zwrócimy mu uwagę na to, że nie czuliśmy się z tym komfortowo, jak to zrobił. Potrzebowalibyśmy takiego i takiego zachowania. Mówimy nie oceniając osobę, tylko oceniając to, co się zadziało i to, jakie emocje w nas to wywołało. To jest kluczem, jeżeli chodzi o feedback. Kolejną kwestią, którą chcę poruszyć w tym krótkim filmiku, jeżeli chodzi o informację zwrotną, jeżeli chodzi o feedback, jest podejście, taka postawa wdzięczności, że feedback is a gift, czyli feedback jest prezentem dla obdarowanego. Natomiast należy zastrzec, że to od obdarowanego zależy, co on z tym feedbackiem zrobi. To od niego zależy, czy wykorzysta, stwierdzi, że tak, ten feedback był zasadny i użyteczny dla niego, czy nie. Więc zawsze udzielając feedbacku musimy mieć w sobie taką postawę, taką otwartość, że my się z tym podzielimy, przychodzimy z prezentem, ale co z tym prezentem dalej się zadzieje, czy on będzie trafiony, nietrafiony, czy ktoś będzie miał ochotę z niego skorzystać, czy nie, to już jest po stronie osoby, która ten prezent otrzymała. Jeżeli chodzi o sam feedback, on musi dotyczyć kwestii, które można zmienić. Jeżeli przyjdziecie do mnie i powiecie: Diana, słuchaj, naprawdę kiepsko wyglądasz w, w niebieskich oczach. Fajnie, przyjmę to, ale czy jest to coś, na co mam wpływ? Nie. Może zrobi mi się smutno, może to oleję, może stwierdzę, że zupełnie beznadziejna informacja zwrotna, ale mieliście potrzebę, powiedzieliście w ten sposób, bardziej by Wam się podobała w innych oczach, fajnie. Tylko nie jest to coś, na co mam realnie wpływ. Więc e, chcąc udzielać informacji zwrotnej konkretnej osobie, warto ocenić, czy kwestia, którą chcemy poruszyć, jest rzeczą, na którą rzeczywiście ma ona wpływ.
Feedback jest konkretny, ma się opierać na faktach, na konkretnym przykładzie, czy sytuacji, czy zachowania. Po prostu ma być bardzo konkretny, żeby osoba, która go otrzymuje, umiała odnieść się do tego, umiała przyjąć go i zrozumieć, o jakiej sytuacji my mówimy, o jakim zachowaniu my mówimy i co ewentualnie miałaby zmienić. Warte jest również pamiętania to, że nie należy przytłaczać nie wiadomo jaką ilością poruszanych kwestii. Jeżeli za chwilę wylejemy dosłownie wiadro zimnej wody na daną osobę, mówiąc jej, jak to przez ostatnie pół roku cierpieliśmy w bólach, nie mówiąc tego, co tak naprawdę myśleliśmy o jej zachowaniach, przekreślimy ją totalnie. Ona poczuje się, czy to na niwie zawodowej, jako beznadziejny pracownik, który no, wychodzi na to, że powinien oczekiwać się zwol- powinien oczekiwać zwolnienia, czy jako osoba w życiu prywatnym, że no ale halo, to co, to znaczy, że nie wiem, nie będę dalej twoją przyjaciółką, przyjacielem, nie będziemy dalej w związku, czyli w sumie to nie lubisz moich zachowań, cokolwiek robię cię denerwuje. No ciężko się wtedy odnieść do tego, jeżeli jest to przytłaczająca ilość poruszanych kwestii. Zwłaszcza jeżeli mówimy o tym feedbacku, który ma wskazywać jakieś tam obszary do zmian, jakieś obszary do poprawy. Nie przytłaczajmy osoby. Miejmy świadomość tego, że przychodzimy z czymś, co ona może sobie lepiej, gorzej uświadamiać, co będzie wymagało od niej jakiejś pracy, dojrzałości samego usłyszenia, co ty mówisz i dojrzałej reakcji, tak? Nie unoszenia się emocjami, które pewnie też gdzieś tam buzują w tej osobie obdarowanej feedbackiem, więc nie przytłaczajmy ilością. Jeżeli czujemy, że kwestia dotyczy wielu rzeczy, spróbujmy to poziom wyżej, tak? Jeżeli chodzi o to, że osoba się spóźnia, ale spóźnia się, zdarza jej się spóźniać do pracy, ale zdarza jej się spóźniać z realizacją zadań, spróbujmy powiedzieć, słuchaj, popracujmy nad Twoim poczuciem punktualności, tak? Zwłaszcza jeżeli jest to akurat osoba, rozmowa, udzielanie feedbacku przez przełożonego. Spróbujmy popracować nad Twoim poczuciem punktu, punktualności. Z czego wynika to, że się spóźniasz, że nie dowozisz terminów? Później już wchodzimy w mniejsze szczegóły, ale nazywamy to jedną rzeczą, a nie całą listą, po prostu litanią rzeczy, które są tak beznadziejne, że trzeba to wylistować, wypunktować i osoba czuje się po prostu bardzo zdołowana i niekomfortowo, źle. Przekazywanie konkretnych sugestii i wskazówek. No super, że powiecie, że coś Wam się nie spodobało, że ktoś powiedział Wam coś, co Was dotknęło, ale to warto wskazać, czego byście oczekiwali, co by Wam pomogło w zamian. Słuchaj, następnym razem proszę nie oceniaj, że mój pomysł jest głupi, tylko podziel się swoimi argumentami, dlaczego tak uważasz. Zupełnie inaczej to do tego się odniosę i nie będę czuł się, czuła niekomfortowo z tym, że tak powiedziałeś. Feedback powinien wynikać z troski o drugą osobę, jej rozwój i dobre samopoczucie.
Warte jest właśnie też dbanie o to, żeby osoba, której udzielasz feedbacku, dobrze się z tym czuła, żeby osoba y, nie wybierać momentu, w którym ona się spieszy, jest już tak zawalona robotą, że nie wie, w co ręce włożyć, jest prawdopodobnie sfrustrowana, negatywnie nastawiona i, i ty po prostu narzucisz jej jeszcze ostatnią cegiełkę, która sprawi, że ona się załamie. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wybrać odpowiedni moment, spróbować wesprzeć tą osobę, może chwila rozmowy i perspektywa się zmieni, zrozumiesz ją i troszkę inaczej będziesz oceniał tę sytuację albo swoje emocje, poradzisz sobie z nimi, zarządzisz sobie z nimi, bo zrozumiesz postępowanie i zachowanie tej osoby, które chciałeś wcześniej sfeedbackować. I to, co jest najważniejsze, feedback jest przekazywany z własnej perspektywy, w pierwszej osobie. Nie opieraj się na e, Mani, Hani czy Tadeuszu, którzy powiedzieli coś i słuchaj, przychodzę tutaj tak, ale tak naprawdę to my wszyscy uważamy, że ty robisz tak, tak, tak i tak, to warto zmienić. Nie, udzielaj feedbacku z własnej perspektywy, tak? Nawet jeżeli jesteś przełożonym, który z zespołu słyszał wiele głosów, przychodzisz, słuchaj, dochodzą mnie głosy, że twoje negatywne nastawienie obniża motywację w zespole, martwię się o to, czy źle się z nami czujesz, co mogę dla ciebie zrobić, z czego wynika to twoje nastawienie, jak możemy nad tym popracować. Nie chciałabym, żeby motywacja całego zespołu wpływała na to, jakie wyniki osiągamy. Proszę, usiądźmy, porozmawiajmy o tym, bo martwi mnie to, co się dzieje obecnie w zespole i jestem bardzo ciekawa tego, co ty o tym myślisz, jak ty się w tym wszystkim czujesz. Więc tutaj takie skupienie właśnie na tą troskę, na drugą osobę, na to, żeby przekazywać to z własnej perspektywy, konkretnie i w kwestiach, które można rzeczywiście zmienić. I chyba tyle pokrótce, jeżeli chodzi o udzielanie feedbacku. Zachęcam Cię raz jeszcze do udziału w kursie internetowym Jak udzielać i przyjmować feedback. Będzie tam mnóstwo materiałów, ćwiczeń, test stylu komunikacyjnego, który również jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o sposób, Twój sposób komunikowania się z innymi. No i oczywiście czekaj na kolejne filmiki, e, KompetencjeWAkcji, podczas których będę omawiała inne kompetencje. Dzięki wielkie i do zobaczenia.